Cześć, witam wszystkich, Pasieka Bartnik. Dzisiaj mamy piętnastego maja, zimna Zośka. Chciałem przy okazji pozdrowić wszystkie Zofie, włącznie ze swoją teściową. Dzisiaj ma święto, zresztą wszystkie Zofie mają dzisiaj święto. Myślę, że to już teraz będzie tylko cieplej, będzie lepsza pogoda. Że ten chłód w końcu od nas odejdzie i będzie wszystko ok. Dobra, ale to nie o tym. Chciałem Wam pokazać dzisiaj swój kolejny nowy ul. Ul dwurodzinny, dwudziestosześcioramkowy. Trochę podobny do tego ula, który pokazywałem wcześniej, do wychowu matek pszczelich w obecności matki. Ten jest ul akurat do pozyskiwania miodu, tak naprawdę. Tak mówiłem, wchodzi tutaj dwadzieścia sześć ramek, dwie rodzinki. Do góry tutaj, jak widać, też są dwa wloty, żeby pszczółki miały łatwe dojście do półnadstawki. I to będzie ul po prostu ze wspólną miodnią. Będzie tylko, zaraz pokażę w środku, będzie tylko odgradzało jedną i drugą rodzinę. Krata odgrodowa, nic poza tym, żeby matki nie miały do, do siebie dostępu. Jedna rodzina będzie na ośmiu ramkach, druga rodzina też będzie na ośmiu ramkach, a na dziesięciu ramkach będzie po prostu miodnia. Można zrobić też tak, że mogą być na dziesięciu, na dwunastu ramkach może być rodnia. To już zależy, jak tam sobie kto woli, jak tam to komu pasuje. Można sobie kratą regulować, nie ma żadnego problemu. Nie wiem, takiego ula jeszcze nigdy nie miałem, też będę go testował pierwszy raz, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy te pszczółki nie będą się ścinały. Widziałem taki u jednego z takich starszych pszczelarzy, mówi, że nie ma żadnego problemu. Znaczy sam to widziałem, że pszczółki ładnie noszą, pozalewana cała miodnia, półnadstawka, słuchajcie, dziesięć ramek zalanych, praktycznie całe. trzy kilo prawie miodu na jednej ramce. I co jeszcze? No on robił w ten sposób, no wiadomo, że on tam matek, sam hodował matki pszczele, to znaczy się, że on tam no po prostu wycinał mateczniki, wklejał do ramek, tylko że on brał mateczniki z jednej rodziny, prawda? I to później te matki się wygryzły. I to niby, niby on twierdził, że dzięki temu te pszczoły się nie ścinały, że gdzieś ta substancja mateczna była podobna, że nie było żadnego problemu. No nie wiem, zobaczymy. No ja wiadomo, ja hoduję matki tak, jak, jak to się hoduje, przykładam i tak dalej. Ale zobaczymy, co będzie, czy będą się faktycznie ścinały, czy nie będą się w tym, w tym, tym, w tym, w tym ulu ścinały. Można było jeszcze zrobić tak w ten sposób, że mogą, można, można też zrobić na przykład jeden wlotek po środku. I na przykład zimą można tutaj sobie spokojnie zimować trzy rodziny, prawda? Dwie przegrody, ładnie się grzeją. Także można ten ul wykorzystać jeszcze bardziej. Jakby ktoś chciał, no ja zrobiłem akurat taki na, na dwie rodziny, bez, no, na dwa wlotki. Zobaczymy w ogóle, jak to wszystko będzie funkcjonowało, jak to wszystko będzie wyglądać. Także na pewno będzie o tym filmik. Pokażę, jak to, jak to wszystko wygląda. Czy się nie ścinają, czy to faktycznie zdaje egzamin taki ul. Jak pszczółki do niego będą nosić. Oczywiście tutaj z dwóch stron też jest do czyszczenia donicy, czy wiadomo kartkę, żeby sobie sprawdzić, jaki jest tam osyp, warozy i tak dalej. Także też jest bardzo fajne rozwiązanie, to już też pokazywałem chyba kiedyś.
No ul jest duży naprawdę, dwadzieścia sześć ramek, jest ciężki, także masywny. No zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście trzeba, trzeba to w praktyce przetestować go. Zobaczymy, pokażę jeszcze w środku. Pokażę jeszcze w środku, jak wygląda. Tak mówiłem, dwie kraty. Jedna krata z jednej strony, druga krata z drugiej strony, która będzie oddzielała te dwie rodzinki. Także matki, wiadomo, nie będą miały do se-, do siebie dostępu. Z góry oczywiście ramki, beleczki. Na razie zostawię je na osiem, osiem rodzin będzie, przepraszam, osiem ramek będzie z jednej strony, osiem będzie z drugiej. Zobaczymy na razie, jak to będzie wszystko wyglądało. Tak, widać półnadstawka. Ramki, jedna, druga wielkopolska. Ja daję te szerokie, czyli pół centymetra. Tu wchodzi piętnaście ramek półnadstawkowych. Tu jak widać wejście do góry, żeby moje pszczółki miały łatwy dostęp do półnadstawki. Tak to właśnie wygląda. No, wentylacja w daszku tradycyjnie. Robię tak przez cały czas. No i zobaczymy, jak to będzie. No mówię, no nagram jakiś filmik, po, pokażę, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, co zostało? Zostało mi go jeszcze tylko pomalować. Zawiozę go w, na taką, no nie na pasiekę, zawiozę go w jedno miejsce, tam jest dużo, dużo akacji, dużo, dużo lip. I zobaczymy, no wiadomo, co, co te pszczółki, co tam pszczółki naniosą. Jak się oczywiście nie będą ścinać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i też jak będzie z akacją i z lipą, no wiadomo, to są, to są akacja zawodna, lipa zawodna, różnie to może być, może wypłukać, może ją wysuszyć, prawda, także, także tutaj może no, różnie to być. No ale myślę, że może jakaś ta pogoda pozwoli, jakoś to wszystko się unormuje, że, że, że będzie ok. Coś pszczółki przyniosą. No ale mówię, no będzie o tym filmik, pokażę, nagram. Czy to w ogóle zda egzamin taki ul. No, byłem tego pszczelarza, starszego pszczelarza, także no u niego to fajnie funkcjonowało, naprawdę byłem bardzo zdziwiony. Miałem już go robić w zeszłym roku, no to wiadomo, nigdy nie mam czasu. No dużo pracy, no ale jakoś w tym, w tym teraz udało się raz zrobić go, także w tym sezonie go y, przetestujemy. Powiem szczerze, że już no, nie dało mi ten ul spokoju. Chciałem go tak jak najszybciej właśnie zrobić, wypróbować, jak to będzie wszystko wyglądać. Myślę, że powinno być ok. No nic, zobaczymy. Zobaczymy w praktyce, jak się będzie sprawdzał. No dobra. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.